W tym filmiku opowiem o osobowości enneagramu numer sześć, opowiem o jego motywacji, o jego dzieciństwie, o wartościach w trzech centrach, czyli mentalnym, emocjonalnym i cielesnym oraz opowiem o jego trzech instynktach. A wszystko to, a wszystko to, bo Ciebie kocham. A wszystko krótko i rzeczowo. Dzięki. Nadszedł czas, by porozmawiać o osobowości numer sześć. Ma ona wiele różnych tytułów. Najbardziej popularnym jest Lojalista i od Helen Palmer Adwokat Diabła, chociaż um, bardzo mocno jest to w mojej pamięci zakodowana nazwa, ten Adwokat Diabła. Natomiast uważam, że jest ona mniej trafiona, a bardziej trafioną nazwą będzie Pytający lub Wątpiący. Zapraszam. Punkt numer sześć, osobowość numer sześć to typ odpowiedzialny, godny zaufania, lojalny wobec rodziny i wobec swoich przyjaciół. Jego główną motywacją będzie zdobywanie bezpieczeństwa i pewności. Tak? On cały czas czuje, jest z grupy lęku, tak? I cały czas będzie czuł pewnego rodzaju zagrożenie. Więc w tej motywacji będzie również przewidywanie możliwych problemów. Ich dobrymi stronami jest często duża dowcipność, są dobrymi rozwiązaczami problemów, <laughs> kiedy sami ich nie tworzą. Są bardzo odpowiedzialni, potrafią być odpowiedzialni za wszystkich, no i bardzo lojalni, jak sama nazwa wskazuje. Wyzwaniem dla tego typu będzie um, uczyć się obserwować nieco swoją niepewność, tak? Nie wchodzić, nie brać jej za pewnik, tylko pozwolić jej być i obserwować ją, czy ona rzeczywiście jest uzasadniona, czy jest wytworem e, naszych mentalnych e, programów. Jeśli chodzi o dzieciństwo, w jakim kształtował się charakter szóstki, jest niepewny rodzic, zazwyczaj rodzic płci męskiej, ojciec. Rola ojca jest, on się wiąże z tą rolą ojca, ale w jakiś sposób mogła być ona niepewna, czyli mógł być to ojciec albo chory, albo z jakimś problemem alkoholicznym, albo przemocowy. I dziecko nauczyło się czytać i zwracać uwagę na wszystkie sygnały, jakie pochodzą od strony tego rodzica, po to, żeby dać sobie bezpieczeństwo. Czyli czy, czy dzisiaj Będzie awantura, czy nie, tak? Takie pewne wyszukiwanie, skąd może przyjść to zagrożenie. Kolejną sytuacją może też być jakaś tajemnica w rodzinie, gdzie trzeba było za wszelką cenę utrzymywać tą tajemnicę. Dziecko też wtedy bada to otoczenie, czy jest bezpieczne, czy nie. Czyli takie ciągłe wyszukiwanie niebezpieczeństwa. Pamiętam też taką historię szóstki, która mówiła, że jak rodzic wchodził do domu i wsadzał klucz do drzwi, to ona potrafiła rozpoznać, w jakim nastroju ten rodzic wchodzi, tak? Czyli takie bycie o krok w miejscu, bycie, bycie z przodu w miejscu w pełną uwagą na to, co się może za chwilkę wydarzyć. Jeśli chodzi o trzy centra, mental, emocje i ciało, to w takiej automatycznej emocji, w takim mentalnym nawyku szóstka um, może cały czas zastanawiać się, co może pójść nie tak. To jest bycie przygotowaną na, czyli nasz umysł będzie ciągle krążył wo- wokół tego zagadnienia. Jeśli chodzi o emocjonalne uwiązanie, uwikłanie, to również będzie to emocje związane ze strachem, zmartwieniem się yy, oraz ze strachem powiązanym z agresją. Jeśli chodzi o nasze ciało, um, to będzie bardzo łatwo wyzwalający się system obronny, tak? Nie potrzeba wiele, byśmy byli w gotowości. Jeśli chodzi natomiast o umysł w stanie wyższym, w stanie mm, głębszym albo w stanie takim bliższej naszej esencji, to nasza, na, nasz umysł będzie przejawiał w sobie wiarę, tą wartością, tą wartością, które mają w sobie bardzo głęboko szóstki, jest właśnie wiara. Wiara na poziomie umysłu. Czyli patrzę na świat poprzez moją wiarę w to, że być może, że będzie dobrze właśnie. Jeśli chodzi o jakości otwartego serca, będzie to odwaga. Odwaga. Jakże piękna i jakże mocna emocja na tle tego całego strachu i lęku, który jest u szóstki w fiksacji właśnie bardzo widoczny, bardzo na pulpicie. No i ciało, które przejawia właśnie nasze wyższe emocje, to jest ugruntowana obecność w zasadzie zawsze. Jeśli chodzi o trzy instynkty, Trzy szóstki wedle instynktów bardzo się od siebie różnią. Um, Na równi z czwórką. Trzy czwórki bardzo różnią się od siebie, w niektórych innych znakach jest to taka bardziej subtelna różnica, natomiast u szóstek różnica jest znaczna. Jak ona się objawia? Szóstki samozachowawcze są bardzo zlęknione, ich scenariusze są przepełnione strachem. To, co ich wyróżnia, to jest to, że są miłe, ciepłe i przyjacielskie. Jest to troszeczkę taka strategia. Ja będę miły, miła dla ciebie po to, żebyś ty nie zrobił mi krzywdy, żebyś ty się mną zaopiekował. Czyli jakby zatracają tym też siebie, dając bezpieczeństwo i poczucie ciepła innym. Są bardzo niepewne siebie i same rzadko wyrażają swoją złość. Są um, bardzo wątpiące i kwestionujące wiele rzeczy. Szukają ciągle dowodu, żeby być czegoś pewne um, i rzadko kiedy znajdują ten dowód, więc cały czas będzie ta niepewność wypływała na powierzchnię. I lubią zasady, lubią przewodnictwo po to, aby ktoś w razie kryzysu pokazał im drogę. Tak? Czyli ta sama zachowawcza to jest taka cieplutka szóstka. Seksualna natomiast, tutaj już będzie o wiele więcej agresji i to jest szóstka, która wychodzi agresywnie naprzeciw potencjalnym zagrożeniom. Czyli jeśli jest jakiś potencjał, że ty mi coś zrobisz, to ja najpierw zrobię coś tobie, po to, żeby chronić siebie. Wierzą w swoją prawdę, są to najwięksi buntownicy enneagramu. Są też zbyt pewni swojego autorytetu często. Jakby mm, autorytety są jakąś, mogą być jakąś świętością, za którą y, pójdą w ogień, pójdą na ulicę. Radzą sobie ze strachem poprzez bycie silnym, jakby zobacz, jaki ja jestem silny, lepiej tutaj do mnie nie podchodź, tak? Czyli motywacją cały czas będzie strach. I to jest taka jakby udawana odwaga, która często świetnie im wychodzi. Socjalne, um, socjalne szóstki są takie ciepło-zimne, opiekują się swoim strachem, Zdobywają wiedzę po to, żeby się nie bać, lubią być otoczone opieką i lubią otaczać opieką jakąś grupę ludzi. Reguły dają im poczucie bezpieczeństwa i projektują swój autorytet na czyjś, na kogoś, na inny autorytet, przypisując jemu, że zna odpowiedzi na wszystkie pytania. Um, szóstki socjalne są czarno-białe. Jesteśmy my i wy. E, nie ma pół kolorów, pół odcieni. Coś jest dobre, a coś jest złe. Hmm. Ojej, chyba coś tutaj zostawiłeś. A nie, to twój komentarz. Dzięki.